Siema, z tej strony Krystian, witam Was serdecznie na kanale Train Movement. Tematem dzisiejszego odcinka będzie mobilność stawów biodrowych oraz to, jak nad nimi skutecznie pracować. Zapraszam serdecznie. Stawy biodrowe to niezwykle istotne struktury dla naszego aparatu ruchu. Ich niedostateczna mobilność może generować i nasilać różnego rodzaju problemy związane z przeciążeniami bądź bólami w zupełnie innych rejonach naszego ciała. Dlatego bardzo często osoby zmagające się z bólami dolnego odcinka pleców bądź stawów kolanowych mają problem z mobilnością w obszarze właśnie stawów biodrowych. Żeby móc skutecznie pracować nad mobilnością jakichkolwiek struktur stawowych, w tym wypadku naszych bioder, musimy zwrócić uwagę na kilka bardzo ważnych aspektów. Oczywiście będziemy chcieli skupić się na zwiększaniu ruchomości w obrębie naszego stawu biodrowego. Będzie to dotyczyło zarówno zwiększaniu, poprawie elastyczności grup mięśniowych, które za ruchy w naszym biodrze odpowiadają, ale również swobody poruszania się powierzchni stawowych między sobą, czyli w tym wypadku głowy kości udowej względem panewki stawu biodrowego. Drugą bardzo istotną sprawą jest to, żeby te osiągnięte zakresy móc w pełni kontrolować od początkowego do końcowego momentu. Czyli oprócz tego, że mamy pewien zakres ruchu osiągnięty, to musimy świadomie kontrolować go przez cały ruch. I trzecia, najważniejsza sprawa, w funkcjonowaniu codziennym bardzo rzadko mamy do czynienia z tym, że dany ruch izolujemy, na przykład zginanie, rotację czy przywiedzenie w naszym biodrze. Dużo częściej jest tak, że te ruchy są ze sobą połączone. Dlatego bardzo ważną sprawą jest to, żeby umiejętnie to koordynować ze sobą oraz z całym naszym ciałem. I w pracy nad mobilnością naszych struktur stawowych bardzo ważne jest to, żeby uwzględnić te wszystkie aspekty. Dzisiaj przygotowałem dla Was trzy bardzo fajne ćwiczenia, które pozwolą Wam skutecznie pracować nad mobilizacją obszaru stawów biodrowych. Zanim do nich przejdziemy, bardzo dobrze jest poprzedzić te ćwiczenia rozluźnianiem mięśniowo-powięziowym, czyli popularnym rolowaniem, po to, żeby tkanki miękkie przygotować pod względem podniesienia ich temperatury, a także ułatwienia ich ślizgu między sobą przez zwiększenie ich elastyczności. Pamiętajmy, że na samym rolowaniu nie możemy się zatrzymać, ponieważ efekt rolowania będzie krótkotrwały, zaledwie do kilkudziesięciu minut i dlatego ten czas później dobrze jest wykorzystać na ćwiczenia, które utrwalą nasze nowo osiągnięte zakresy ruchowe. Jeżeli chodzi o rolowanie, to w przypadku mobilności stawów biodrowych bardzo dobrze jest użyć mniejszych narzędzi do automasażu, takich jak piłeczki bądź duobole, z tego względu, że lepiej będziemy mogli trafić w struktury bardziej napięte. I warto byłoby się zająć obszarem mięśnia naprężacza powięzi szerokiej, grupy mięśni pośladkowych, a także często też dolnego odcinka pleców. Samo rolowanie nie powinno nam zająć więcej niż pięć do, do dziesięciu minut. Wystarczy, że daną grupą mięśniową zajmiemy się od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu sekund. Kiedy nasze tkanki miękkie są już bardziej elastyczne, rozgrzane, możemy przejść sobie do ćwiczeń mobilizacyjnych. Pierwsze z nich będzie polegało na oddychaniu pozycyjnym w pozycji żaby. Czyli ustawimy się w takim półplanku, nasze biodra rozsuniemy maksymalnie na zewnątrz, tak żeby oprzeć się wewnętrzną częścią kolan. Zadbajmy również o to, żeby kostki przyśrodkowe i wewnętrzna część stóp również przylegały do ziemi. Ustawimy się w taki sposób, żeby móc kontrolować neutralne krzywizny naszego kręgosłupa. Jak już znajdziemy się w tej pozycji, oczywiście nie będzie nam chodziło o to, żeby statycznie rozciągać tutaj mięśnie grup przywodzicieli, tylko wdrożyć tutaj aktywne oddychanie wraz z napięciem mięśni głębokich naszego korpusu oraz z towarzyszącym napięciem mięśni pośladkowych. Staramy się zrobić wdech praktycznie bezszelestnie, nosem. To mają być krótkie wdechy, które będą trwały od dwóch do trzech sekund. Po takim lekkim wdechu powinna nastąpić około sekundowa pauza. Następnie staramy się mocno, ale cały czas kontrolowanie wypuścić powietrze ustami i w tym momencie spotęgować napięcie mięśni tułowia oraz pośladków. Staramy się, żeby ten oddech, ten wydech był przynajmniej dwa razy dłuższy niż faza wdechu, czyli powinien trwać przynajmniej sześć sekund. Samo oddychanie w tej pozycji będzie bardzo pozytywnie wpływać na zwiększenie zakresu ruchomości w obrębie naszych bioder. Jeżeli znajdujemy się w tej pozycji, możemy również manewrować ustawieniem naszego ciała, stopniowo przenosząc ciężar ciała do przodu, zwiększając jednocześnie wyprost w obrębie naszych stawów biodrowych. Pamiętajmy jednak, żeby nie wpłynęło to na pozycję naszego kręgosłupa i miednicy, które powinny znajdować się cały czas w neutralnym ustawieniu. Po tym oddychaniu pozycyjnym przejdziemy sobie do ćwiczenia, które wykonamy na jednej nodze. Najlepiej, gdybyśmy mogli to zrobić przy czymś stabilnym. Będziemy mogli wtedy bardziej się skupić na tym, co się dzieje w naszym biodrze. I ustawiając się na jednej nodze, przejdziemy sobie do pozycji jaskółki, tak jak przy martwym ciągu na, na jednej nodze. Ustawiając się w tej pozycji, zadbajmy o to, żeby noga, która znajduje się z tyłu, stanowiła jedną linię wraz z naszym tułowiem. Możemy zacząć sobie od tego ćwiczenia, wykonując je na lekko ugiętym stawie kolanowym i następnie staramy się w tej pozycji obracać naszym ciałem równomiernie względem naszego biodra. Zauważcie, że cała nasza kończyna, która jest podparta o ziemię, jest nieruchoma, a obracamy się względem niej całym ciałem. Tu zachodzi troszkę odwrotna sytuacja, bo zazwyczaj, kiedy wykonujemy jakieś ćwiczenia mobilizacyjne, to zazwyczaj poruszamy głową danej kości względem panewki. Tutaj sytuacja jest odwrotna i poruszamy całym ciałem, które jest połączone przez panewkę stawu biodrowego względem głowy kości udowej. Bardzo dobrze wpłynie to na swobodę poruszania się powierzchni stawowych między sobą. Bardzo ważne, żeby przez cały czas trwania tego ćwiczenia wykonywać je w sposób kontrolowany, żeby nie dochodziło do rozluźnień naszego ciała. Staramy się aktywnie pracować stopą nogi podporowej, a także tułowiem w taki sposób, żeby ciało pracowało sobie w sposób skoordynowany. Ćwiczenie to również możemy wykonać na nodze w pełni wyprostowanej w stawie kolanowym. Wtedy dużo mocniej poczujemy zwiększenie elastyczności w obrębie mięśni kulszowo-goleniowych. Powinniśmy również poczuć dużo większe rozciąganie w obrębie pasma biodrowo-piszczelowego. Trzecie ćwiczenie, które sobie zrobimy, wykonamy je w formie flow. I rozpoczniemy sobie tutaj od pozycji siadu rotacyjnego, gdzie jedna noga będzie ustawiona w rotacji zewnętrznej, druga wewnętrznej. Kości udowe będą tworzyć ramiona trójkąta, a kość piszczelowa będzie stanowiła podstawę trójkąta, jeżeli spojrzymy sobie na naszą pozycję z góry. Bardzo ważne, żeby w tej pozycji zachować możliwie jak najbardziej stabilny tułów i jak najmniej kompensować ten ruch. I rozpoczynamy sobie ruch w taki sposób, żeby otworzyć biodro nogi, która jest ustawiona w rotacji wewnętrznej. Staramy się to kolano poprowadzić jak najwyżej, jak najbardziej do góry. Następnie tą nogę wyprostować maksymalnie do boku, nie dotykając ziemi. Później przy możliwie jak najmniejszym udziale tułowia po obwodzie przenieść ją wyraźnie przed siebie. Bardzo może pomóc przy tym wyciągnięcie rąk do przodu, co też dodatkowo ustabilizuje nasz tułów. Następnie noga, która jest z przodu, zmienia pozycję z tą nogą, która była w rotacji zewnętrznej i nogę, która teraz jest z przodu, Po obwodzie dajemy do rotacji wewnętrznej. Czyli jesteśmy analogicznie w odwrotnej sytuacji niż zaczynaliśmy. Możemy do tego wszystkiego dodać sobie również ruch naszego e, tułowia, żeby popracować bardziej w formie powięziowej, kiedy będziemy otwierać nasze biodro, wyprostowaną nogę prowadzić po obwodzie do przodu, zmieniać tą pozycję, również wyciągnąć nasz tułów, kładąc się na, na boku po przeciwnej stronie. Ćwiczenie wtedy nabierze jeszcze bardziej charakter pracy powięziowej. Możemy również, kiedy znajdziemy się w pozycji wyjściowej, wyjść bezpośrednio do przodu naszymi biodrami i następnie bardzo wolno opuszczać biodra w tył. Wtedy podczas tego opuszczania, czyli fazy ekscentrycznej, którą staramy się maksymalnie spowolnić, jeszcze lepszy będzie efekt pod kątem uelastycznienia naszych grup mięśniowych. Powinniśmy czuć wtedy dość duże rozciąganie w obrębie bocznej części uda, a także grupy mięśni pośladkowych nogi, która znajduje się w rotacji zewnętrznej. Te trzy ćwiczenia możemy wykonywać sobie w formie rutyny dziennej, w taki sposób, żeby możliwie jak najczęściej utrwalać te nowo osiągnięte zakresy. Natomiast bardzo dobrze się sprawdzą również jako element naszej rozgrzewki przed treningiem kończyn dolnych. I tutaj też ważna sprawa, jeżeli pracujemy sobie nad mobilnością, to bardzo dobrze jest później ugruntować te nowe zakresy ruchu, również poprzez ćwiczenia siłowe. Jeżeli będziemy pracować sobie z obciążeniem w nowych zakresach, nasze ciało dużo lepiej to zapamięta i dużo lepiej to odczuje. Warto wtedy pomyśleć o tym, żeby wdrożyć sobie jako ćwiczenie do części głównej Cossack squat, który jest ćwiczeniem wymagającym dość dużych zakresów, jeżeli chodzi o nasze stawy biodrowe. I tutaj warto sobie wykonać Cossack squat nawet pod kątem testu, żeby przed zastosowaniem tych ćwiczeń zobaczyć, jaka jest ta ruchomość i w jaki sposób swobodnie nam się wykonuje ten przysiad boczny. Natomiast później w części głównej jako jedno z ćwiczeń zobaczyć, co się będzie działo w trakcie tego przysiadu, jeżeli już wykonujemy je po zastosowaniu tych sekwencji mobilizacyjnych. Będziemy mogli wtedy w pełni zweryfikować skuteczność naszych ćwiczeń mobilizacyjnych, czy dostatecznie się na nich skupiliśmy i czy przede wszystkim wykonaliśmy je poprawnie. I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej na temat naszego podejścia do treningu, do ruchu, zapraszam Was serdecznie na naszą platformę V O D oraz na nasze kursy stacjonarne. Wszelkie linki znajdziecie w opisie filmiku. Dzięki serdeczne za uwagę jeszcze raz. Do zobaczenia.